Olek, Daria, nie udało się. Nie zobaczymy się w siódmym odcinku Tańca z Gwiazdami. Czy jest wam przykro z tego powodu?
Jest nam przykro? Chyba już nie.
Nie, chyba nie. Jakoś tak ochłonęliśmy, dojrzeliśmy do decyzji widzów i jury. To tak jak z udami, no jest jedno udo i drugie udo. Nam się nie udało, ale czym się mamy smucić? Wygraliśmy coś, co jest chyba niepoliczalne. No, trzysta tysięcy da się policzyć i można szybko wydać. A my na pewno, no mówiąc brzydko, przepraszam za to słowo, no nie przepraszamy tej relacji, wręcz przeciwnie. My ją tylko doprawimy, podkręcimy. Mamy wiele wspólnych spraw i planów. Co prawda nie tanecznych, ale mamy pewną niespodziankę dla tych, którzy nas wspierali, którzy są po tej drugiej stronie i wiem, że cały czas czekają na naszą parę, co odczuliśmy. Dzisiaj rozłożyła mnie na łopatki historia takiego pana, który do nas podszedł i pokazał nam zdjęcie swojej wnuczki na oko lat trzy, która dzięki Darii zaczęła tańczyć, więc fajnie, że ten program ma w sobie taką misyjność.
Hmm.
Kolejna sprawa jest taka, że jedziemy zaraz na steka, którego obiecałem Darii. Nie wiem, gdzie po północy w Warszawie w niedzielę, już w poniedziałek właściwie znajdę steka.
Będzie szukał.
E, odpoczniemy, wyśpimy się, no i mieliśmy pięć minut dla siebie. Mogliśmy zatańczyć naszą ostatnią akrobację.
Ale czy to nie za szybko?
Nie.
Jako trzecia para odpadliście?
No wiadomo, że chcielibyśmy się jeszcze pobawić, ale to nie dlatego, żeby wystawić kolejną fakturę, tylko po prostu no, chcieliśmy jeszcze sobie trochę pokicać na tej sali.
Ale wiesz, bo... A tak jak już e, powiedzieliśmy w poprzednim wywiadzie, my generalnie sobie zawsze na salach żartowaliśmy, że jak odpada się tylko z Bohosiewicz.
Tak. No i widzisz, Majka odpadła, bo zrezygnowała, my odpadliśmy w szóstym odcinku, czyli właściwie jesteśmy na zero. Maju, dotrzymaliśmy słowa. O, od samego początku mówiliśmy tak, czekajmy na odcinek, kiedy polecą dwie pary, bo jest coś nas już na tym etapie za dużo. Odpadniemy razem. I tak się stało.
A co wy ogólnie myślicie o tej rezygnacji Mai Bohosiewicz?
Wiesz, ją naprawdę bolało. Maja już, i to nie był e, tylko ten tydzień, to już e, Maja od dłuższego czasu nam cały czas mówiła, jak bardzo cierpi.
Ona naprawdę cierpiała i tak o tym nie mówi.
Wiesz, my też razem byliśmy na jednej sali, często się wspieraliśmy, pokazywaliśmy sobie tańce nawzajem. Ona naprawdę długo zaciskała zęby i no w tym momencie, kiedy lekarz już mówi stop, no to trzeba zastopować.
Czyli ta decyzja po prostu została podjęta w tygodniu przed dzisiejszym odcinkiem, ale ból już pojawił się dużo wcześniej u niej.
Dużo wcześniej, w trakcie tego odcinka rodzinnego Maja już się zmagała z tą kontuzją, ale jako matka tak chciała dowieść obietnicę, którą złożyła jakiś czas temu swojej córce Leonii, ponieważ to było ogromne marzenie jej córeczki, żeby razem wystąpić w tym odcinku rodzinnym.
Tak. Hmm. I Mai, bo Maja też... Tak.
I ona choćby po prostu nogę straciła, żeby wystąpiła w tym odcinku rodzinnym, bo zrobiła to przede wszystkim dla córki i dla siebie, bo to też było takie jej małe, wielkie marzenie.
Tak.
A czy wy, jako przyjaciele z jednej sali, próbowaliście ją w jakikolwiek sposób przekonać, żeby jednak jeszcze została?
Wiesz co, my porozmawialiśmy, ale jeżeli Maja mówi, że nie da rady, to znaczy, że nie da rady. To nie jest dziewczyna, która rzuca słowa na wiatr, y, ona nigdy się nie poddaje, to jest dziewczyna, która walczy do końca. Jeżeli ona mówi stop, to znaczy, że było naprawdę źle.
W dniu, kiedy usłyszeliśmy o rezygnacji Mai, ja zadzwoniłem do, do Majki i mówię, co ty odwalasz, wracaj do programu, nie chcemy się bawić bez ciebie. Maja powiedziała, że naprawdę źle się czuje, że to jest taki ból, który ją no, po prostu unieruchomił. Więc wtedy sobie zdałem pierwszy raz sprawę z tego, że no nie mogę egoistycznie patrzeć na to, że ja po prostu potrzebuję jej energii na sali treningowej, tylko muszę spojrzeć na jej dobro. Poza tym to jest program telewizyjny. To jest jakaś wykreowana, sztuczna telewizyjna rzeczywistość, która za chwilę się skończy, ale nasza relacja nie ulegnie żadnej destrukcji. Wręcz przeciwnie, jesteśmy umówieni, że odwiedzimy ją w Hiszpanii. <laughs> Wiedzieliśmy, z kim się zaprzyjaźnić w programie. <laughs> Tak, my najpierw pytaliśmy, masz jakiś dom za granicą? Tak, Maja ma. No to dobra, to przyjaźnimy się z parą numer trzy. Więc po pierwsze polecimy do Hiszpanii, pójdziemy sobie z Darią do sklepu, odbierzemy nagrodę. Daria sobie wstawi po tym, jak już zje tego steka z sosem pieprzowym do, do wazonu. Ja odczytam wszystkie es em esy. Super, to, to, to jest dopiero nasz początek. Uważajcie, my dopiero się rozkręcamy. Was, straszymy was teraz słowem, to, to dokładnie
Rozkręcamy.
Jeszcze, jeszcze tak na koniec zapytam, bo jednak wiadomo, jak widzowie postrzegają taniec czy performance Tomasza Karolaka.
tak.
Jak to jest z nim przegrać w tej ostatecznej walce?
Dla mnie to zaszczyt, no przegrać z Karolakiem.
Tomek nas tak wzruszył. No słuchaj, y, słyszałeś, co powiedział w Green Roomie. My byliśmy naprawdę zszokowani, ale tacy wzruszeni.
Żeby na was głosować.
To było przekochane. To było przekochane. My też się zżywamy wszyscy tutaj ze sobą i my trzymamy bardzo mocno kciuki za niego.
Ja trochę na początku programu obawiałem się Tomka, mianowicie miałem do niego taki ogromny respekt, bo on ma tak silną osobowość, ale później zrozumiałem, że to jest też pewnego rodzaju żart, którym on cały czas operuje. I okazuje się, że Tomek jest niezwykle ciepłym, empatycznym, fajnym gościem. Moje słowo w jego kierunku i definiowanie jego osobowości nie jest w żaden sposób takim cichym podziękowaniem za to, co dzisiaj powiedział w Green Roomie. Ja po prostu bardzo polubiłem tego gościa i życzę zarówno Tomkowi, jak i Izie jak najdalszych etapów tego programu, bo on dostarcza po prostu tego, co najważniejsze w Tańcu z Gwiazdami, czyli emocji. Ja nawet podglądam sobie miny moich kolegów i koleżanek po fachu na planie programu, kiedy trwają próby do odcinka na żywo. Wszyscy są uśmiechnięci, jak Tomek wychodzi na parkiet.
Wszyscy. Tak.
To nie chodzi o to, żeby ambicjonalnie przetańczyć. Na przykład na mojej twarzy wiele razy widać było taką ambicję, taki grymas, bo ja po prostu tak chciałem, a jak ktoś tak bardzo chce, to wtedy wypada to najgorzej na świecie.
A Tomek dostarcza po prostu widzom wielkiej radości. Ja się cieszę, że jest ktoś, kto nie bierze udziału w tych igrzyskach śmierci. To nie jest turniej, to jest program telewizyjny, to jest show. A jeśli mówimy o wielkim pokazie, czyli o show, to Tomek idealnie wpisuje się w tę formułę, bo po prostu daje widzom radość. Wszyscy czekają na taniec Karolaka, bo wszyscy mówią tak, no ciekawe, co odpali teraz Karolak w niedzielę. No i o to chodzi i dlatego on jest tak wysoko i tak wysoko stoi w notowaniach widzów, bo dostarcza tylu dobrych emocji.
To prawda.
Drodzy Państwo, już wiemy, e, jakiego faworyta ma Daria i jakiego faworyta ma Olek.
Ale my naprawdę wszystkim kibicujemy.
Wszystkim, to.
Serio, to, to nie, nie mamy żadnych podziałów.
Szczególnie e, Karolakowi.
A pewnie, że tak.
I Basia do finału.
I Baśka do finału, pamiętajcie.
Dziękuję Wam pięknie za rozmowę. Trzymam
Dzięki.
Bardzo dziękujemy.
za Was kciuki. Do zobaczenia w odcinku finałowym.
Dzięki.
Do zobaczenia.
Wiesz, gdzie w niedzielę można zjeść steka o tej porze?
Nie wiem, niestety nie wiem.
No nikt ci nie pomoże, szukaj.
No to ja nie wiem, co my, no musimy coś zrobić.
Prędzej Tatar.
Tatar? Dobra, tylko nie mów, bo będzie lokowanie, wiesz, o co chodzi, a nie mamy współpracę.
Nie mówimy nic.
Nie, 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 nie. Ale a propos lokowań, Halo, tu Polsat w najbliższą sobotę, no i w najbliższą sobotę także moja audycja Masz Wiadomość w R M F F M. Błagam, nie wycinaj tego, żeby wiedzieli, żeby wiedzieli, że ja też skupiam się na tej robocie, którą teraz musiałem trochę zaniedbać przez taniec.
Proszę.
Puścisz to?
Puszczę to.
Yeah, mamy to. Dzięki, Simona.
Dzięki, kochanie.
Dzięki.
Dzięki, kochanie.
Dzięki.